Raczyłeś zostać takiej osobie dla
Tak! Nie! Tak! Nie! Spotkamy pewnie. Ten z ołtarz!
Zobacz, mama, jak fajnie
Przyszedłszy na świat.
Kto ten chleb spożywa, będzie żył na wieki.
Kto ten chleb spożywa, Będzie żył na wieki.
Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki.
Kto ten chleb spożywa, będzie żył na wieki.
Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym.
Kto ten chleb spożywa, będzie żył na wieki.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Onego czasu Jezus opowiedział faryzeuszom tę przypowieść. Pewien człowiek wyprawił wielką ucztę i zaprosił wielu. W porze uczty posłał swego sługę, aby powiedział zaproszonym: przyjdźcie, bo już wszystko gotowe. Wtedy wszyscy zaczęli się jednomyślnie wymawiać. Pierwszy kazał mu powiedzieć: kupiłem pole, muszę wyjść i obejrzeć je. Proszę, miej mnie za usprawiedliwionego. Drugi rzekł: kupiłem pięć par wołów i idę je wypróbować. Proszę cię, miej mnie za wymówionego. Jeszcze inny rzekł: ożeniłem się i dlatego przyjść nie mogę. Sługa powróciwszy oznajmił to swemu panu. Wtedy pan rozgniewał się i nakazał słudze: wyjdź co prędzej na ulicę i zaułki i wprowadź tu ubogich, niewidomych i chromych. Sługa oznajmił: Panie, stało się jak rozkazałeś, a jeszcze jest miejsce. Na to Pan rzekł do sługi: wyjdź na drogi między opłotki i zmuszaj do wejścia, aby dom mój był zapełniony. Bo mówię wam, żaden z owych ludzi, którzy byli zaproszeni, nie skosztuje mojej uczty. Oto słowo Pańskie.
Słyszymy o zaproszeniu. Pan Bóg nas prosi do siebie. Wiele, wiele razy w tej Ewangelii słyszeliśmy o tym zaproszeniu. I śpiew przed Ewangelią tak samo. Przyjdźcie, bo wszystko gotowe. Bóg prosi człowieka. W zaproszeniu słyszymy słowo prośba. Bóg prosi człowieka. Pole, żona, para wołów, inne wartości. Inne wartości. Dziś pomału stajemy się ludźmi innych wartości. Stoimy przed bankiem. Pieniądz. Chyba dzisiaj pieniądz jest dla wielu ludzi najważniejszy. Potrafią krzywdzić. Pieniądz. Matka Boża, Królowa Polski. Jaka królowa, jakiej Polski? Musimy uderzać się w piersi. Jakimi wartościami żyjemy? Czy nie dajemy sobie wykraść wartości tych, któryśmy, któryśmy żyli? Wartości Pana Boga, Jego miłości. Wejdziemy przez napis Kościół naszym domem. Kościół naszym domem. Kościół żyje od wieków wartością Eucharystii. A nas świat chce wyciągnąć z tego. Nie dajmy się temu. Niech nasze dzisiejsze kroczenie za Panem Jezusem nie będzie tylko zewnętrzne, fizyczne. Tu potrzeba ducha. Prośmy Jezusa, który zawsze był pokorny, otwarty na Boga i ludzi, by nas tego uczył, by nas uchronił przed zmianą wartości. Pilnujmy tego, kim żyjemy. Nie tylko czym żyjemy, ale kim żyjemy.
Nie dajmy się zwieść. Nie dajmy się zwieść. Świat do przodu idzie, nowe myślenie, nowe prądy, nowa kultura wręcz. Kultura, dla której im głupiej, tym lepiej. Jakie jest straszne spłaszczenie wartości dzisiaj. I my się też tym karmimy. I dajemy się zamulić temu. I dzisiejsze święto otwiera nam oczy z powrotem na wartość Chrystusa. Przyjdźcie, bo wszystko gotowe. Niech nasze serca pomyślą, jak się wybieramy na Eucharystię, codzienną i niedzielną. Jak to wyjście wygląda w moim sercu. Czy ja tam śpieszę z radością do Jezusa? Śpieszę, idę na spotkanie z Nim. Biegnę, przygotowany, wewnętrznie i zewnętrznie. Błagajmy Jezusa właśnie o taką postawę ducha na nasze chodzenie do Kościoła. Prośmy Jezusa, żeby był największą naszą miłością. Amen.
Boże wielki zapłać.
Błagajmy Pana Boga, który pragnie zbawienia wszystkich ludzi, aby Najświętszy Sakrament był dla nas zadatkiem życia wiecznego.
Od nagłej i niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej i niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej i niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, spraw, abyśmy żyjąc rozsądnie, pobożnie i sprawiedliwie, zasłużyli na przyjęcie w chwili naszej śmierci Najświętszego Sakramentu Ciała i krwi naszego Pana Jezusa Chrystusa, który żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.